Mam nożyczki i mamy paczkę.
Kumbaya.
Stresu.
Widzowie, jest różowa pianka.
Zjesz jedną?
Jest różowa pianka.
Jak to pachnie?
No, truskawki.
Pachnie dziwnie, w sensie nie pachnie jak zwykle, tylko po prostu czymś jest perfumowane jakby, ale nie wiem czym. Ej, to ma serduszka, to są serduszka, k***a.
A zjesz jedną?
Zjedz.
A twarde, miękkie?
To jest Dragon Balla.
Goku.
O tako, o ja, tylko na stream będę siedział teraz, patrz to. Dobra, mam taką poduszkę teraz i ja mogę teraz tak sobie siedzieć na streamie, tak będę siedzieć, patrzcie. O, tak. Nerd Hunters! Jak będziecie wysłać paczkę, proszę, nie tak dużo pianek, ja nie wiem, co z tym zrobić teraz. Widzowie, jak chcecie też takiego boksa z rzeczami, to wykrzyknik nerd na czacie wpiszcie i macie linka do Nerd Hunters. Obczajcie sobie boksy, ponieważ jest to box z gadżetami nerdowskimi, takimi geekowskimi, typu właśnie jakieś figurki, komiksy, jakieś rzeczy. Ale jak ja to mam wyjąć tą piankę? Dobra, mam. Patrzcie. Nerd Hunters i fajne pudełko. I comiesięczne gadżety. Nie ma nic więcej. Live like a true Nerdorian.
Skupiony.
Ali, Galileo, Bernie, Marita, Naro, Makara, Tiris, Toyoto, Gil. Dobra, otwieram paczkę. O, tutaj jest, patrz, robisz tak i robisz tak.
Do góry. Czemu tak zrobiłeś?
No bo tak się otwiera. Dobra, otwieram paczkę. Nerd Boxes February. Box na luty tego roku. Patrzcie, jakie gadżety są. Patrz, ile rzeczy. Zobacz to, zobacz. Patrz, nie wiem czy...
O, jakie figurki!
Zobacz.
Vegeto tam jest nawet.
Nawet jest do trzymania telefonu. Widziałeś to? Ze Street Fightera. Nerd Hunters.
Yami.
Ile tych pianek. Dobra, mam pierwszą rzecz. Uwaga, jesteście gotowi?
No.
Z Dragon Balla Vegito.
Chłopco Vegeto, nie wierzę.
Patrz.
Vegeto.
Zobacz to, widzisz to kur...
Vegeto.
Dobra, kolejna rzecz. Co to jest? Dostałem okulary, k***a, żółte. Aż sobie otworzę.
Nie.
Welcome to free gifts from Nerdorians. Shimano. Sztos. Bugi!
Co?
Patrz! Dostałem Super Saiyana Goku jako
Nie wierzę.
Yo.
przypinkę.
Pozłacane włosy ma.
To jest przypinka taka duża, ją przyczepiasz sobie na ten, na plecak.
To
Wisieć po prostu. Dragon Ball. O! <laughs> Ty!
jest do kuchni.
Tak, to jest ten!
Lol.
Fartuch do kuchni. Z Dragon Balla.
Pokaż.
Z jakim logo?
Dobra.
No i kurwa ciebie ja.
Ostatnia rzecz, ale nie jestem pewien. Chyba tak.
Nie mów, nie, nie.
To nie jest...
To jest albo ręcznik, albo kot z Dragon Balla z takimi ziomeczkami.
Zręcznik albo kot?
Tutaj macie Goku i w ogóle,
Pokaż.
Gohan.
patrz.
Yo.
Patrz to! Widzę. Patrz.
Powiesz to na ścianie, chłopie.
To jest inne w ogóle!
O, piko?
To jest więcej osób.
A!
Pa!
Wow.
To jest takie duże. O! To jest, ale będę z tym wycierał. Wszystko? Wszystko. Widzowie, wykrzyknik nerd na czacie. Wbijacie do Nerd Hunters i sami zamówić takiego boksa.
Ale...
I boksy są co miesiąc. Dziękuję bardzo Nerd Hunters za paczkę. Bardzo, ale to bardzo mi się podoba. Ta jest. Polecam serdecznie spróbować. Mi podoba się. Dobra, odpalam.
Ja, ale że komuś się chciało. Znajomy 4 testy ciążowe, użyła wszystkie, na wszystkich wynik był pozytywny. Potem godzinę płakała, że nie da rady, utrzymała się czwórki dzieci. Nie wiem, co w tym śmiesznego, samą czwórkę i było ciężko.
Aha.
Kłótnie, krzyki itp.
Aha.
Women. Wiecie jak jest, widzowie, wiecie jak jest.
Tak, długo by opowiadał. Kolego, wetknąłeś gdzie nie trzeba.
<laughs> TikTok, ja mam same takie ten na głównej.
<laughs> Ale stysy.
Nie, że jest jakby, wiesz, potem się przyciemnia ekran, są napisy i jakieś teksty dziwne.
Gratulacje dla Friza i Wersow z okazji dziecka! Sprawdzimy w Minecrafcie, czy dziecko będzie podobne do Friza płci męskiej, czy do Wersow płci żeńskiej. Proszę, czyń powinność i rozmnażaj. Ja w tym czasie kurde, fajerwerek.
Nie, nie, nie. Nie, nie.
O kurde, chyba coś nie wyszło.
Nie.
Co?
Chciałem.
O kur...
Przepraszam, to u pana spadło?
Nie.
Na pewno?
Tak.
A tutaj leżało, może do pana?
Nie.
No to był eksperyment na uczciwość, pan dostaje w nagrodę.
Nie, dzięki. Ja mam swoje miliardy.
Aha.
Że zatańczysz czy coś takiego, żeby dostać.
Taki farmer zwój miał.
To my w nocy, bo ty na UNO, jak ci odpala. Soundboard ci odpala tobie.
Wytnij mi nerkę! Rany boskie, syneczku, co ty znowu wymyśliłeś? Czyś ty zwariował? Taka na dziwkę!
<laughs> No właśnie takie.
Make the circle, make a circle.
Mm.
Czy to jest ten z Gen Z?
No.
What kind of a plumber are you? A platypus plumber? Perry the platypus plumber?
A.
To są jak coś TikToki Nati, nie? Teraz oglądam TikToki Nati.
Domyślam się, no, widzę, widzę. To już nie musiałeś mówić.
<laughs>
Hi, Jackal. Do the 12.
Chyba.
Yeah.
O nie. Ale kiedyś chciałem mieć szczura w ogóle, kiedyś chciałem mieć szczura, ale mój tata powiedział, że i strasznie i nie będzie mieć, a takie aha.
Fajny szczuras. Ta, a ja węża, który by opierdalał je. O.
Ale potem się dowiedziałem, że...
Ja bym sobie węża ogarnął, który by je jadł właśnie.
Potem się dowiedziałem właśnie, że trzeba mieć dwa co najmniej, żeby po prostu nie, żeby po prostu nie były smutne.
O, co za
Co chuj, że ten? Że szczur?
Usagi!
A, cześć Usagi! Że szczurkę wyzywasz, kurwa, jeba już. Moja przyjaciółka z liceum miała szczura takiego małego, jednego i normalnie dał radę niby, to było śmieszne. Ale no podobno trzeba mieć dwa.
Ja miałem dwa szczury.
Trzeba mieć dwa właśnie, żeby nie były samotne.
Tak, trzeba, bo tak.
No tak.
Bo się... Dobra, <laughs> chodźmy dalej.
Chyba też nic. Już widzę, że to TikToki nagle.
Już się śmiać?
No mnie bawi, no, bo sobie wyobrażam, jakbym takiego kota miał właśnie, mi siedział tak na zlewie.
Co?
A czy ona działa odwrotnie się, tylko czy mi się wydaje? Dlaczego zrobiła to odwrotnie? Nie rozumiem.
Nie, mózg się czasami zatrzymuje.
Jej? Okej. Hejterzy, Magdę Gessler tak wyzywać.
No będę.
Idź do psychologa i
Kto normalny w kuchni pracuje, z takimi włosami ich nie związuje? Ty wyobraź sobie, że ona ci patrzy do gara zupy i te wszystkie włosy jej tam, no. Moim zdaniem to tylko dodanie smaku w sumie.
I wchodzą tobie w pis.
Wylecz swoje traumy albo podwój to i przekaż swoim dzieciom. Totalnie podwajamy.
Mhm.
Okej.
Chodzę sobie normalnie po schodach, coś na ziemi się błyszczy, myślę, co to jest. Patrzę, a to mały błyszczący
Okay.
O Boże.
Tak czasem, że idziecie se ulicą i nagle bum, błyszczący.
Mam, jak ciebie spotykam.
Daj,
Ale mnie nie spotkałeś.
Właśnie, więc jeszcze nie miałem.
Umyć panu szybkę?
A proszę bardzo, śmiało.
O jak wysoko.
<laughs> Fajny komentarz, fajny komentarz. Minimek po rozpadzie ekipy, musi sobie jakoś radzić.
Wschód, wschód.
Odłącz się ode mnie fizycznie i mentalnie. Od się, bo będziesz w grobie.
Ty, ale te białe szczury są te czerwone oczy.
Podobno potężnie wchodzą.
Tak
To prawda.
Co?
Tak słyszałem tylko.
A.
Można, można. Nauczyłem truskawki wegetować pod wodą, tylko musi być odpowiednio nawozywane. Nawozy muszą być dawane, no. Ja doskonale na nikotynie funkcjonuję.
Dobrze, sztywniutko.
Ja.
Dzięki.
Złoto? Nie, diament. Ja nie wiem, skąd ludzie tacy się biorą, którzy piszą, że śmieszne.
Gdyby Kraków był playlistą na Spotify.
<laughs> Więcej dymu.
A więcej dymu i smog. Jakby tego było mało, siekiera. Buda. Ogólnie rzecz biorąc, Gomora. Mam stąd. <laughs> O
Przeciętny mieszkaniec Krakowa.
Co?
Gość zamówił na imię i nazwisko Boa. Co jest kurwa grane?
<laughs>
Boa.
Tylko powie tak.
<laughs> To on.
Zapraszam.
3 godziny później przyszedł, dupa mnie boli. Ja ze świr, ale świrek.
Boa dupczyciel.
You don't even have a cat. It's not for a cat. What's it for?
Co?
O kur... Co się dzieje? Ja mam na mordzie. Jakaś reklama czegoś. Ło, PS5, co?
Genki, Genki? Sponsorujecie Sony? Boże!
Yeah! Kliknij w link na czacie, darmowe PS5!
Załatwisz mi PS5? Załatwisz mi PS5?
Yo!
To nie możliwe.
Oh damn. O, ale udało się.
Chciałem coś powiedzieć.
Beka w sumie, beka. No, zjebałem warką, czy tam robić, ale kurwa, beka.
Ale to jest zabawne, bo się wywróciła.
But if I walk normally, watch.
Tak samo <laughs> Ja chcę była, dzięki za suba. Dzięki za suba z Prime Gaming, dziękuję bardzo. Tak samo było, jak byliśmy w galerii z Vanessą i tak samo musieliśmy przechodzić przez bramki, bo jak szliśmy normalnie, to piszczało. I nie wiem czemu.
Przechodzili? Co?
No w sensie wchodziliśmy po sklepach, ona tam jakieś zakupy robiła, niosła torby i jak szła normalnie, to piszczało też bramka. Ale właśnie jak tak szła i machała tą torbą, to nie piszczało.
Tak robiła?
No w sensie tak szliśmy, jakby machaliśmy tylko na boki jakby, żeby nie piszczało. I nie piszczało. Serio.
Widzisz, Dawid, czasami trzeba wyjąć metalowy korek z dupy.
Co?
No i wiesz, to pisz, jak to mówią.
A ty chyba lubi koty.
Serio?
Nie, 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 nie jestem jeszcze tego pewny.
<laughs>
When jelly fruits go wrong.
I really, really don't like that.
O nie, nie. Lub.
Szczerze myślałem, że połknie się będzie krztusić tym, albo że po prostu, że...
Myślałem, że... Co? O, poszczam się, poszczam się.
Ale to jednak... Beka, wiesz, bo się popsikałem.
Haha, haha, no.
O, hi, ho, hi, hi, ha, hi.
Nie wiem, tak się czuło, jakby co najmniej to był jakiś kwas.
Pewnie jakaś ta liniarka jechała z tego...
Tak, bo przecież one to zawsze biorą, nie?
Z szczepionką.
Do domu.
Ale to takie ma taki vibe taki pozytywny, to jest takie fajne, takie coś nieśmieszne, ale po prostu tak uśmiechniesz się tak w głowie, że tak, a ten ptaszek tańczy fajnie.
No tak.
Mi też rano tańczy sobie fajnie.
Masz?
Co mam?
Od serca masz? Daj.
Same pierogi?
Szybko!
Przygotowania na święta.
Proszę.
Ale co jest? To jest rosyjski TikTok, polski dźwięk. Co jest kurwa? Tak się nie przechowuje mrożonek, masakra do wywalenia.
Nie wiem. O nie, Małgorzata. Małgorzata się zna.
Małgorzata Mol.
Ona wie.
Gorzek prądu braknie.
Gorzek prądu.
First tofus, second tofus and the last tofus.
The Last of Us.
The Last of Us. To dobre, dobre.
Ale z ciebie bambik, nie masz fałdolców.
Nie wyzywajcie, że jestem bambikiem. Po prostu nie mam fałdolców.
To wszystko?
No i spory ogór. Aż mi kapie z niego. O, pachnie ostro.
Pachnie octem.
Nie.
Wow.
Nie.
Gdyby Wrocław był playlistą na Spotify.
<laughs> Już się boję. Mosty, mosty, ostatni most. Nie, nie, jeszcze jeden most. Student debil piwo. <laughs> Jest rzecz wyspa, brakuje morza, to dziwne, może tak jest lepiej, dobra, wchodzę w Facebook, cześć, jestem ja. Muszę kupić GTA Wrocław, to jest coś na szczęście, nikt nie bierzcie na...
Zwrócimy wam pojazd w nienagannym stanie.
Mówisz, że mam słodki samochód? To popatrz na pasażerkę. No hej. No witam cię.
Widziałem.
No cześć.
Mm.
<laughs>
Mnie też.
Wystarczy użyć łyżki i skórka łatwo schodzi.
Ale fajna kapibara though.
Wystarczy użyć łyżki i
<laughs>
Przecież to jest smak dzieciństwa.
A to pewnie to te gumy.
No te gumy!
Te gumy.
Smak dzieciństwa, guma. Rzeczywiście. Smak.
When I'm not with you. When I went.
<laughs> Tak.
When I went with you.
Dużo kłamie, nos mu rośnie.
When I'm not with you.
Co ty mówisz?
No, tak, dobra, weź już.
<laughs>
I poda przecież, nie? A co?
Oczywiście, że podał, przecież normalne, że i podał, przecież co innego się stało.
No tak. No.
Quality content? Może YouTube'a i nagramy na jakieś gierki tylko.
Po co gierki?
Quality content właśnie. Po co gierki, ponieważ to nie trochę dlatego gierki.
Aha. Kurde, blisko było.
Aha.
<laughs>
Ale jedzie.
On nie pije na drugą nóżkę? Prawdopodobnie nie.
Do you have a boyfriend? No. Why not so beautiful? Oh, I have brother. You want meet?
Is exactly 6 letters long, ends with the letter R, an object visible from here.
<laughs> Nie, ja wiem, o co chodzi. Ja wiem, o co chodzi. O.
No właśnie.
Robiłem Papa Smurfowi.
Tak.
Ale tak jest.
O, Papa Smurf!
Wyobraź sobie, jak mieli białe stroje całe. Czaisz? I idą sobie takie białe stroje przez ulicę i wyobraź sobie, co się działo wtedy.
Gościu na wyzwanie.
Tak.
Idę go wyciągnąć z samochodu, otwieram drzwi.
A, widziałem to.
Idę tu.
A to. Pada, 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 pada.
Co młody robi?
Jak za
Okej.
A mi usunęli film, gdzie byłem w kostiumie jednoczęściowym. A nie, najgorzej.
No, nienawidzę, kiedy to się dzieje.
Ale dziwi mnie to, że to Nati dodała. Nati dodała bubę. Dziwne aż.
Gidu.
To jest aż dziwne i zastanawiające. Myślałem, że to Sirion by dodał takie coś, ale Nati? Nie spodziewałem się tego po tobie, Nati.
To jest.
Ale z ciebie Bambi! Ale z ciebie kamu.
Ja.
No tak.
To był jakiś koszmar w ogóle, ten człowiek.
Ty! Widzieliście?
Co?
Jej usta wyglądają jak...
<laughs> Co?
No zobacz, jak główka.
Nie.
Widzisz?
Co?
Ale patrz, jej nos tak samo.
Z której strony?
No nie
A.
Jej nos tak samo.
widzisz?
Tam, o, że...
Jak główka.
A!
No, ale...
O, widzowie. Patrz, jak główka. Patrz, widzisz to? Zobacz.
Can you make a song about my dad from a plane crashing? That's sad, bro. I got you.
Damn.
Jej.
<laughs>
<laughs>
Ja
Ona by chciała wiedzieć,
O Jezu.
Co nie wiem.
A, że piomki, poziomki.
Pion i no.
<laughs>
Mm.
To akurat jest fajne, to jest fajne, tak. Chłopco w szoku, że zgasił ogień.
Pali się? Chyba nie. Się upewnić.
Dopiero teraz chyba ogarnął, że mógł ten. Dopiero teraz ogarnął, że sobie podpalił łapę, tak mi się wydaje. <laughs> Ja.
Zdjęcie gipsu.
Ja. O.
Ta.
My dog forgot to get away from the rain.
Do ba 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 do do ba do boo
<laughs>
O. Co jest?
boo ba do.
Ale fajnie. Ale wyobraź sobie, że on cały czas tyle, że deszcz padał.
Teraz tak wziąć, schować tam i żeby tak zostało.
Co jest? <laughs> A więc tak to działa. Pow czyjaś córka o pierwszej w nocy. <laughs>
O kurwa, jedzie.
Żółwie są szybkie. Tak każdy myśli, że żółwie są wolne.
Myślę, że on po prostu się ześlizgnął.
Nie, on na dole też jego patrz, tak bieg na dole też tutaj masz, patrz, widzisz?
On tam jeszcze nie mógł wyhamować, stary. Czym ty gadasz? On miał, był rozpędzony.
Ale on biegł szybko też. Zobacz. Tutaj biegnie. Tutaj też bieg, zobacz. Prrr, widzisz, też pobiegł. Normalnie szybko biegają. O, macha mu, pa!
Za... Pewnie.
Ja myślałem, że skoczę na niego jeszcze wtedy byłoby.
Ja myślałem,
Część ludzi potrafi odróżnić ciepłą i zimną wodę po samym dźwięku jej nalewania. Sprawdźmy, czy i ty potrafisz. Skup się.
Okej.
Co to za kubek w ogóle jest?
Myślę, że część ludzi już mniej więcej potrafi określić, jaka to woda.
że zimna.
Teraz czas na drugi kubek.
Nie.
Część
Mhm.
Nie wytrzymię, nie wytrzymię, Nati, nie wytrzymię z tobą, przysięgam, mnie.
Bardzo fajny kubek.
Dobra, koniec TikTok.